Wilki, trzy gatunki bałtyckich fok. Wszystkie są drapieżnikami. Wszystkie są bardzo potrzebne w świecie przyrody. I wszystkie w rezultacie działalności człowieka zniknęły z naszych lasów, z naszego wybrzeża, z naszego morza. Dziś dzięki ochronie gatunkowej ich liczebność powoli wzrasta. Podążymy ich tropem, aby lepiej poznać te lądowe, jak i morskie wilki, które mieszkają w Polsce.
Dziś zapraszamy Was do Puszczy Białowieskiej, gdzie przyjechaliśmy, żeby spotkać się z białowieskimi wilkami i ludźmi, którzy te wilki badają, którzy o tych wilkach wiedzą najwięcej. Bo chyba nie ma lepszego miejsca, żeby porozmawiać o wilku niż Puszcza Białowieska, bo Puszcza Białowieska kojarzy nam się z dzikością, a dzikości nie można sobie wyobrazić bez wilka.
Wyruszamy do Puszczy Białowieskiej, gdzie spotkamy się z profesorem Rafałem Kowalczykiem, dyrektorem Instytutu Biologii Ssaków Polskiej Akademii Nauk w Białowieży. Naukowcy z tego ośrodka od lat badają wilki.
Bardziej intensywne badania rozpoczęły się w latach 90., na początku lat 90. Zresztą to były badania zainicjowane przez profesora Włodzimierza Jędrzejewskiego i profesor Bogumiłę Jędrzejewską, które objały cały zespół ssaków drapieżnych Puszczy Białowieskiej. No, musimy pamiętać, że ten zespół jest rzeczywiście w Puszczy Białowieskiej dobrze zachowany, bo tutaj jest 12 ssaków drapieżnych, a pojawia się nawet ostatnio niedźwiedź, który został wytępiony w XIX wieku. Więc to były takie kompleksowe badania, które obejmowały kolejne gatunki. No, wilk był tym gatunkiem kluczowym, bo to jest gatunek duży, który poluje na duże, duże zwierzęta i była rzeczywiście potrzeba zgromadzenia wiedzy o wilkach w takich środowiskach jak Puszcza Białowieska, w takich bardziej naturalnych środowiskach. I jak na lata 90. to były rzeczywiście takie pionierskie badania. Myśmy od razu stosowali w nich te najnowsze dostępne metody, a więc radiotelemetrię, więc no, już w roku 1994 zaczęliśmy odławiać wilki, zakładać im obroże takie VHF, to jeszcze były obroże starego typu, kiedy trzeba było z takiego wilka namierzać za pomocą anteny z odległości kilometra, dwóch. Myśmy za tymi wilkami jeździli w nocy, robiliśmy takie sesje całodobowe, kiedy namiary były co 15 minut. Tych wilków nam się udało odłowić 12, a muszę powiedzieć, że te odłowy rzeczywiście były bardzo, bardzo trudne, bo wilk jest bardzo mądrym zwierzęciem i skutecznie nam nie pozwalał się odłowić, ale za pomocą takiej kombinacji metod myśliwskich z wykorzystaniem fladr i sieci, ale też takich pułapek chwytających za nogę, pułapek pętlowych, udało nam się 12 wilków odłowić. No, te badania oczywiście wzbudzały określone emocje, ale wiedza, którą zgromadziliśmy dzięki tym badaniom, rzeczywiście na ówczesne czasy była unikatowa na skalę europejską, ale do tej pory jest rzeczywiście bardzo, bardzo cenna i cytowana, wykorzystywana w wielu opracowaniach. No, w tej chwili stosujemy w dużym stopniu metody nieinwazyjne. Oczywiście myśmy stosowali te metody też w latach 90., gdzie na przykład zbieraliśmy odchody wilków i z tych odchodów sprawdzaliśmy, co wilki jedzą, na co polują. No w tej chwili dużo stosujemy fotopułapek, które są rozstawiane, aby monitorować populację wilków. Dzięki temu wiemy, jak liczne są watachy, ile potomstwa jest w tych watachach, jak się te wilki zachowują. No ale w ostatnich latach bardzo dużo badań dotyczy rzeczywiście tak zwanego krajobrazu strachu, a więc w jaki sposób wilki wpływają na populację ssaków kopytnych, nie tylko poprzez zabijanie tych zwierząt, ale poprzez samą obecność i zmianę ich zachowania.
Trudno wyobrazić sobie Puszczę Białowieską bez wilków. Rozległe leśne obszary sprzyjają przetrwaniu tego gatunku. Jednak nie zawsze wilki mogły czuć się bezpiecznie w puszczy. Jako drapieżniki były tępione w czasie, kiedy puszcza znalazła się pod zaborem rosyjskim, a car uczynił z niej swoje łowisko.
Wilki były tutaj od zawsze, chociaż rzeczywiście były okresy, kiedy ich tutaj w puszczy prawie nie było. No to były okresy, kiedy wilki tępiono, gdzie jakby zarządzanie puszczą było też nastawione na gospodarkę łowiecką, a więc jako zwierzę zabijające zwierzęta kopytne on był stąd eliminowany i takie okresy eksterminacji wilka z puszczy, no to jest przełom XIX-XX wieku, więc czasy carskie. No i po II wojnie światowej mniej więcej do lat 70., kiedy no w całej Polsce i nie tylko w Polsce odbywała się akcja eksterminacji wilka. Wtedy praktycznie wilków nie było, chociaż tak naprawdę one nigdy nie wyginęły w Puszczy Białowieskiej, no ale po tych okresach tępienia dosyć szybko rekolonizowały obszar Puszczy Białowieskiej.
Po II wojnie światowej wilk wciąż był tępiony. Dopiero w drugiej połowie lat 90. ubiegłego wieku został objęty ochroną gatunkową w Polsce. Dzięki jej wprowadzeniu wraca do naszych lasów i wraca do Puszczy Białowieskiej.
Od 1989 roku wilk już nie jest obiektem polowań w Puszczy Białowieskiej. Na ostatnie 20 lat to już jest ochrona gatunkowa wilka, więc ta jego liczebność w Puszczy Białowieskiej jest w miarę stabilna, może wzrosła w ostatnich latach nieco, dlatego że mamy generalnie wzrost populacji jelenia, cieplejszy klimat, który sprzyja temu, że jest więcej roślinności w puszczy. Natomiast no, te wilki z Puszczy Białowieskiej, czy tutaj z północno-wschodniej Polski stopniowo rekolonizują obszary na zachodzie Polski, czy nawet w innych krajach jak Niemcy, Holandia, pojawiają się tam wilki. Badania genetyczne pokazały, że właśnie to są wilki tutaj z obszaru północno-wschodniej Polski, być może nawet Puszczy Białowieskiej.
Dziś, kiedy wilki odbudowują swoją populację, coraz częściej pojawiają się głosy za ich odstrzałem. Medialne doniesienia chociażby z Puszczy Białowieskiej, język, jakim posługuje się część dziennikarzy, może jeżyć sierść nie tylko na grzbiecie wilka. W maju tego roku media obwieściły, że wilcza wataha grasuje w puszczy. Miał o tym świadczyć zabity żubr. Czy jest to aż tak dziwne, że wilki polują na dzikie zwierzęta?
Rola wilka nie polega tylko na zabijaniu jeleni, na usuwaniu ich z ekosystemu, na zmniejszaniu ich liczebności, dlatego że sama obecność wilka w środowisku powoduje, że zmienia się zachowanie ofiar, zachowanie ssaków kopytnych, zachowanie jeleni. Nasze badania pokazały, że szczególnie w centrach wilczych areałów jelenie trochę inaczej się zachowują. Są bardziej czujne, mniej czasu poświęcają na żerowanie, więcej czasu na te zachowania związane z obserwowaniem, z ostrożnością, z zachowaniem czujności. Więc w tych centrach areałów wilczych na przykład odnowienie lasu jest lepsze. Czy odwrotnie, to zgryzanie drzewek leśnych jest o wiele mniejsze. W połączeniu z martwym drewnem, które tutaj w Puszczy Białowieskiej jest, no to daje efekt taki podwójny, dlatego że te martwe kłody drzew są taką barierą dla jeleni, pułapką. One się trochę obawiają być w pobliżu, gdyż szanse ich ucieczki w razie ataku drapieżnika są o wiele mniejsze, więc unikają bezpośredniej bliskości kłód drewna leżących. Dzięki temu to odnowienie lasu jest znowu intensywniejsze w pobliżu martwego drewna. Ten efekt może wynosić nawet aż do 30% mniejszego zgryzania lasu przez ssaki kopytne w miejscach, gdzie są centra wilczych areałów i gdzie jest dużo martwego drewna. Oprócz usuwania ssaków kopytnych bardzo mocno zmieniają ich zachowanie. Tworzą tak zwany krajobraz strachu, a więc obszary w ekosystemie, w środowisku, które charakteryzują się niższym i wyższym ryzykiem drapieżnictwa, co przekłada się oczywiście na cały ekosystem, dlatego że dynamika lasu, odnowienie jest zupełnie różne w tych miejscach, więc rzeczywiście wilki oprócz zwykłego usuwania zwierząt no, zmieniają ich zachowanie. I tutaj jest bardzo różna jakby funkcja wilków w porównaniu do myśliwych, bo często się mówi, że łowiectwo może zastąpić duże drapieżniki. No, jak pokazują nasze badania, nie, dlatego że łowiectwo no, głównie usuwa zwierzęta ze środowiska, a wilki dodatkowo jeszcze zmieniają ich zachowanie. Więc tutaj ta rola w takiej równowadze tego systemu, że te jelenie nie zjadają całego tego lasu, tylko są pewne obszary, gdzie ten las się lepiej odnawia, no, wpływają na jego dynamikę i to jest jeden z takich cenniejszych procesów naturalnych, które obserwujemy w Puszczy Białowieskiej, a więc ssaki kopytne, drapieżniki, martwe drewno, odnowienie lasu.
Puszcza potrzebuje wilków, a wilki potrzebują Puszczy Białowieskiej. Wyręczają przy tym myśliwych w zmniejszaniu liczebności innych gatunków zwierząt. Przywracają ową kruchą równowagę, która dawno temu panowała w puszczy. Niestety, wygląda na to, że nie wszyscy rozumieją potrzebę obecności wilka nawet w Puszczy Białowieskiej. Wygląda na to, że jego największą winą jest to, że jako wilk zabija gatunki zwierząt, na które chcą dziś wciąż polować ludzie. Czy to powinien być powód, aby wznowić polowania na wilki?